Global Research, Centrum Badań nad Globalizacją. Kryzys ekonomiczny dwa tysiące dwudziesty, globalna bieda, bezrobocie i rozpacz.
We are undoubtedly living one of the most serious economic and social crises
Profesor Michel Chossudovsky. Bez wątpienia żyjemy w jednym z najbardziej poważnych ekonomicznych i społecznych kryzysów we współczesnej historii.
in modern history. In some regards, we are living history, and we are unable to comprehend the logic of the coronavirus pandemic.
Pod pewnymi względami żyjemy w tej historii i nie jesteśmy w stanie zrozumieć logiki pandemii koronawirusa.
What is at stake
Najważniejsze są tu dwie rzeczy.
is the pretext and the justification from closing down national economies worldwide based on a public
Pretekst i uzasadnienie zamknięcia na całym świecie gospodarek narodowych, bazując na obawie o zdrowie publiczne.
health concern. We have to understand the causality.
Musimy tu zrozumieć związek przyczynowy.
Closing down an economy nationally and globally does not resolve the pandemic.
Zamknięcie gospodarki na szczeblu krajowym i globalnym nie rozwiązuje pandemii.
In fact, it creates a situation of institutional instability.
W rzeczywistości stwarza sytuację instytucjonalnego braku stabilności.
It also results in massive unemployment,
Powoduje również masowe bezrobocie, zamknięcie ludzi w domach, bez pracy, bez jedzenia.
confinement of people in their homes, without employment, without food. That is what we're living.
W takiej sytuacji teraz jesteśmy.
There is no justification for closing down national economies based on a public health concern which can be resolved and should be resolved.
Nie ma wytłumaczenia dla zamknięcia narodowych gospodarek, tłumacząc to troską o zdrowie publiczne, o które można i trzeba zadbać w inny sposób. Istnieje pewien bardzo złożony
There is a very complex decision-making process which has been planned well in advance from central authority.
proces decyzyjny, który został zaplanowany dużo do przodu przez pewne centralne władze. Rządy zostały poinstruowane, by zamknęły swoje gospodarki.
Governments are instructed to close down their economies,
Następnie poszczególne rządy instruują swoich obywateli,
and then in turn, the governments instruct
by zaczęli stosować inżynierię społeczną, nie spotykać się, nie robić rodzinnych spotkań.
people to implement social engineering, not to meet, not to have family reunions, and essentially what we do not understand, and which is fundamental, is that economic Activity
I ostatecznie to, czego nie rozumiemy i co jest tutaj fundamentalne, Działalność gospodarcza jest bazą reprodukcji prawdziwego życia.
is the basis for the reproduction of real life. By that I mean institutions, purchasing power for families, a whole series of activities uh, which have developed in the course of history.
Co przez to rozumiem? Instytucje, moc nabywcza rodzin. Cała seria aktywności, które rozwinęły się na przestrzeni historii.
Economic activity is the foundation of all society.
Aktywność gospodarcza jest fundamentem całych społeczeństw. A do czego doprowadziły zastosowane
And what these measures have
środki ostrożności?
resulted in is a massive change, I'm sorry, a massive crisis where particularly small and medium-sized enterprises have been precipitated into bankruptcy, millions of people have become unemployed, and in many countries this has resulted in mass poverty, famine
Do masowego kryzysu, gdzie w szczególności małe i średnie przedsiębiorstwa zostały doprowadzone do bankructwa. Miliony ludzi straciło pracę i w wielu krajach doprowadziło to do masowej biedy i głodu w pewnych grupach populacji.
among certain groups of the population. We have ample evidence to this effect, and we have to understand that this process of closing down national economies is deliberate.
Mamy obfite dowody na to. Musimy zrozumieć, że ten proces zamykania narodowych gospodarek jest celowy.
It's a plan, and it's coordinated
To jest plan. Jest koordynowany.
with the financial crisis which took place in the month of February, where, which led to a massive collapse in, in uh, banking institutions, stock markets, and so on.
Poczynając od kryzysu finansowego w miesiącu lutym tego roku, który doprowadził do upadku instytucji bankowych, rynku papierów wartościowych i tak dalej.
Economists,
Ekonomiści, konwencjonalni ekonomiści mają tendencję do mówienia, że nie ma związku między pandemią korona
conventional economists have a tendency to say that there's no relationship between the corona pandemic crisis and the financial crash in February.
a kryzysem na rynkach finansowych, w tym w lutym tego roku.
This is utterly mistaken.
To jest absolutny błąd.
The fear campaign, the disinformation campaign, have facilitated the manipulation of stock markets.
Kampania strachu, kampania dezinformacji ułatwiła manipulację na rynkach papierów wartościowych.
And we're talking about the use of very sophisticated uh, derivatives, speculative instruments, and so on.
Mówimy tu o użyciu bardzo wyszukanych narzędzi spekulatywnych i tak dalej.
What is now happening
To, co teraz ma miejsce,
is that governments have been indebted up to their ears.
to rzecz następująca. Rządy zostały zadłużone po uszy.
They're paying out compensation to companies which have been affected.
Spłacają kompensacje dla firm, które zostały dotknięte.
In some cases, it's generous bailouts.
W niektórych przypadkach to hojne subwencje.
In other cases, it's part of a social safety net coming to the rescue of workers and small-scale enterprises.
W innych jest to częścią społecznej siatki asekuracyjnej na, na ratunek pracownikom i przedsiębiorstwom mniejszej skali.
And the next stage is the most serious debt crisis in world history.
Kolejną fazą jest najpoważniejszy kryzys długu, jaki znamy w historii tego świata.
In other words,
Poziomy bezrobocia,
the levels of unemployment, I'm sorry, the levels of employment have crashed to such an extent, companies are bankrupt, we will have a fiscal crisis of the state.
przepraszam, poziomy zatrudnienia spadły do takich poziomów. Firmy są zbankrutowane. Zbliża się kryzys fiskalny całego kraju.
In other words, tax revenues are not going to come in, and all these companies are going to deduct losses, of course.
Innymi słowy, podatki nie będą wpływały. Te wszystkie firmy odnotują oczywiście straty.
How will the governments around the world
To, jak rządy na całym świecie będą kontynuowały swoje rządy,
continue to govern, finance social programs and so on?
programy finansowe, społeczne i tak dalej, będzie ostatecznie robione poprzez gigantyczną, globalną operację na długu,
It will ultimately be through a gigantic global debt operation implemented both in the so-called developed countries, Italy, France, United States, Canada, and in the developing countries where it will be more the international financial institutions, the World Bank, the I M F, the Regional Development Bank.
wdrażaną zarówno w tak zwanych krajach rozwiniętych, takich jak Włochy, Francja, U S A, Kanada, jak i krajach rozwijających się, gdzie będzie więcej międzynarodowych instytucji finansowych, Bank Światowy, I M F, Bank Rozwoju.
Now,
Następnie
the problem of Western governments
problem z rządami na Zachodzie polega na tym,
is that that debt is not repayable.
że ten dług jest niewypłacalny.
Uh, the Italian government has issued bonds with the support of Goldman Sachs and so on.
Włoski rząd wypuścił obligacje ze wsparciem Goldman Sachs i tak dalej.
That was done a couple of months back.
To było kilka miesięcy temu. I co się stało?
And what has happened? Italy is classified, these Italian bonds are classified B B, which essentially means junk bond status.
Włochy zaklasyfikowały te włoskie obligacje jako B B, co oznacza nic innego jak status śmieci. Innymi słowy oznacza to, że cały aparat państwowy
In other words, that means that an entire state apparatus in, is now in the hands of the creditors.
jest teraz w rękach kredytodawców, a oni są finansowymi instytucjami, bankami i tak dalej.
And these creditors are the, uh, the financial institutions, the banks, and so on. And the next stage is ultimately
Kolejna faza to ostateczne,
the confiscation of the state.
ostateczna konfiskacja państwa.
The state will be privatized.
Całe państwo zostanie sprywatyzowane.
All the programs will be under the helm of the creditors.
Wszystkie programy będą w rękach kredytodawców.
We can say goodbye to the welfare state in Western Europe.
Możemy pożegnać bogatym krajom zachodniej Europy. Dlaczego?
Why? Because the creditors will immediately, following what they did in Greece a few years back, they will immediately impose austerity measures uh, and the privatization of social programs, the privatization of anything that can be privatized, cities, land, public buildings.
Ponieważ kredytodawcy natychmiast zrobią to samo, co zrobili w Grecji kilka lat temu. Natychmiast na- narzucą przedsięwzięcia oszczędnościowe kierowane przez rząd. Sprywatyzują programy socjalne. Sprywatyzują wszystko, co da się sprywatyzować. Miasta, ziemię, budynki publiczne.
And in other words, we are living a very important evolution because the state as we know it will no longer exist.
Innymi słowy, widzimy teraz poważną ewolucję, ponieważ państwo, jakie znamy, przestanie istnieć.
It will be Run by private banking interests who will, and they're already doing that, appoint their, their governments or their politicians, their corrupt politicians, and essentially they will take over the whole political landscape.
Będzie prowadzone przez prywatne interesy bankowe, które mianują, i już to robią, swoje rządy, swoich skorumpowanych polityków i ostatecznie przejmą cały krajobraz polityczny.
Uh, that is happening in a number of countries.
To już się dzieje w wielu krajach. W niektórych krajach
And in some countries, they have even instructed the governments not to debate the enormous debts which have been accumulated in the last few months as a result of the pandemic, which now are the object of financing by, by these powerful financial institutions.
góra już nawet poinstruowała rządy, żeby nie debatowały na temat olbrzymiego długu, który został zakumulowany przez ostatnie miesiące jako rezultat pandemii, który to dług jest teraz obiektem operacji finansowych w wykonaniu tych silnych instytucji finansowych.
In Canada, there was an agreement between Prime Minister Trudeau on the one hand and the leader of the opposition, no debate in Parliament on uh, a hundred fifty billion dollars of debt, which then has to be covered uh, through loans from financial institutions.
W Kanadzie doszło do uzgodnień między premierem Trudeau i liderami opozycji. Żadnej debaty w parlamencie na temat stu pięćdziesięciu miliardów dolarów długu, który musi zostać pokryty poprzez kredyty od instytucji finansowych.
And essentially the scenario that we are, which is unfolding, is that on the one hand, the real economy in the course of the last few months, starting, well, starting in March, but in fact starting in February with the stock market crash, is in a state of crisis.
Sedno scenariusza, który się rozwija przed naszymi oczami, leży z jednej strony w tym, że prawdziwa gospodarka zaczęła w ciągu ostatnich kilku miesięcy, zaczęło się to od krachu na rynku papierów wartościowych w lutym, wchodzić w coraz większy kryzys.
Uh, productive activity have been affected, trade have been affected.
Nasza produktywna działalność została uszkodzona. Handel został uszkodzony, miliony, miliony ludzi będzie bez pracy.
Millions and millions of people are going to be unemployed, without earnings.
Pozostanie bez oszczędności.
And it's not only poverty, it's poverty and despair.
Nie chodzi tylko o biedę, to bieda i rozpacz.
It's the marginalization of large sectors of the world population from the, from the labor market.
Dochodzi właśnie do marginalizacji olbrzymich sektorów populacji na świecie z rynku pracy.
There are figures on that uh, published by the I L O, but in fact, at this stage, it is, it is premature to even start estimating uh, these impacts.
To są udokumentowane statystyki opublikowane przez I L O. Fakt jest taki, że na tym etapie jest zbyt wcześnie, by nawet próbować zacząć szacować skalę tych wpływów.
We can look at it country by country.
Możemy popatrzeć na kraj po kraju.
We can see, for instance, that in developing countries, the informal sector, let's say in India or in certain countries in Latin America, Peru, uh, large sector of the labor force is involved in the, what is called the informal sector, self-employed, small-scale industries, and so on.
Na przykład widzimy, że w krajach rozwijających się, na przykład w Indiach czy niektórych krajach Ameryce Łacińskiej, w Peru, duży sektor siły roboczej obejmujący samozatrudnionych, przemysł małej skali.
Well, this has been completely wiped out.
Ten sektor został całkowicie wykasowany.
And people, very often homeless, the only choice they have to do is to go back to their home villages, and in the process, they are the victims of famine and a situation of total marginalization.
Ludzie, często bezdomni, jedyny wybór, jaki mają, to wrócić do swoich rodzimych wsi i są ofiarami tego całego procesu. Czeka ich głód i totalne wykluczenie.
That is the scenario.
To jest scenariusz, wykracza on ponad globalną biedę.
It's beyond global poverty. It's beyond global poverty.
Wykracza poza globalną biedę, to masowe bezrobocie, to coś, co zostało inżynieryjnie stworzone.
It's mass unemployment. It is something which has been engineered. It's not something which is accidental.
Nie jest to przypadkowe i już na pewno nie jest używane w celu rozwiązania
And it's certainly not something which has been used to resolve a global health crisis.
globalnego kryzysu zdrowotnego.
The Global health crisis
Globalny kryzys zdrowotny
pertaining to COVID has been multiplied.
dotyczy COVID, dotyczący COVID został zmultiplikowany. Ludzie zostali pozamykani.
People have been confined. They have fallen sick.
Zaczęli bardziej chorować, stracili pracę.
They have lost their jobs.
W tym samym czasie cały aparat służby zdrowia wpadł w kryzys.
And at the same time, the whole health apparatus has been in crisis, unable to function.
Nie był w stanie funkcjonować. To, co musimy zrozumieć,
What we have to understand is that this process has to be confronted.
to to, że musimy skonfrontować ten proces.
There has to be a, an organized opposition.
Musi powstać zorganizowana opozycja.
This is a neoliberal project.
To jest neoliberalny projekt.
It's neoliberalism to the extreme.
To neoliberalizm w swojej ekstremalnej formie.
Now, bear in mind that today what we have,
Pamiętajcie, że to, co mamy dzisiaj, pod pewnymi względami,
in some regards, the stock market crash used speculative instruments, insider trading, but also the fear campaign to implement what is, what is the most significant transfer of wealth in world history.
ta zapaść na rynku papierów wartościowych użyła instrumentów spekulacyjnych wewnątrz handlu, ale także kampanii strachu, by wdrożyć to, co jest na najbardziej znaczącym tranzytem bogactwa w historii świata.
In other words, everybody loses money in the stock market crash, and the money goes into the hands of, of, a, of a, you know, a limited number of billionaires.
Innymi słowy, wszyscy tracą pieniądze, rynek papierów się załamuje, a pieniądze idą w ręce limitowanej liczby miliarderów.
Uh, and those, there have been estimates as to the enrichment of this class in the course of the last few months.
Dokonano już przybliżonego szacunku stopnia wzbogacenia tej klasy w ciągu ostatnich kilku miesięcy.
I won't get into details.
Nie będę teraz wchodził w szczegóły.
So that this, in a sense, this crisis of February, stock market crisis, sets the stage for the lockdown.
Więc ten kryzys w lutym na rynku papierów przygotował scenę dla kwarantanny i zamknięcia krajów.
And now the lockdown, essentially, we can call it by another name.
To zamknięcie w gruncie rzeczy możemy nazwać innym imieniem.
The lockdown is the closure of the global economy.
To zamknięcie globalnej gospodarki.
It is an act which instructs national governments to close down their economy, and they obey.
To był akt, który poinstruował rządy narodowe, by zamknęły swoje rynki. A one były posłuszne.
That's, that's what we call global governance.
To właśnie nazywamy rządem globalnym.
But it's an imperial project.
To imperialny projekt.
They obey, and they close down everything.
Rządy były posłuszne i zamknęły wszystko.
And then they say, well, and then they try to convince their, their citizens that this is all for a good cause, we're closing down the economy so that we can save lives due to COVID nineteen.
A potem powiedziały, cóż, próbowały przekonać swoich obywateli, że to wszystko dla słusznej sprawy. Zamykamy gospodarkę, żebyśmy mogli ratować życia przed COVID dziewiętnaście. To odważne stwierdzenie.
That is a very strong statement. And at the same time, the statistics on COVID nineteen are the source of manipulation.
W tym samym czasie statystyki dotyczące COVID dziewiętnaście podlegają olbrzymim manipulacjom.
I won't get into, into that particular dimension, but I can say in all certitude that the impact of this crisis is so dramatic, economic crisis, that it, it doesn't compare to, uh, uh, to the impacts of, of, uh, of nineteen, which according even to people like Anthony Fauci is comparable to a seasonal influenza.
Nie będę wchodził w szczegóły. Mogę tylko powiedzieć z całą pewnością, że wpływ tego kryzysu jest tak dramatyczny, ten ekonomiczny kryzys, że nie można go w żaden sposób porównać do wpływu COVID dziewiętnaście. który nawet według ludzi takich jak Anthony Fauci jest porównywalny do sezonowej grypy.
They've written that in their peer-reviewed uh, articles.
Napisali to w recenzowanych przez współpracowników artykułach.
Uh, what they say online on C N N is a different matter, but they do not consider COVID nineteen as, as an ultimate danger of all dangers.
To, co mówią w C N N, to inna historia. Oni nie uważają, by COVID dziewiętnaście był jakimś wielkim, jakimś wielkim niebezpieczeństwem.
It's not. There are many other health pandemics affecting the world.
Nie jest. Jest więcej innych pandemii na świecie, co nie oznacza, że mamy go ignorować zupełnie, ale powinniśmy zrozumieć, że zdrowy rozsądek nakazuje nie zamykać globalnej ekonomii
That does not mean that we shouldn't take it seriously, but we should understand it's common sense. It's not by closing down the global economy that you're going to resolve this pandemic.
w celu walki z tą pandemią, więc ktoś gdzieś tu kłamie.
So somebody is lying somewhere. And in fact, the lying, the lies are becoming the truth.
Kłamstwa stają się prawdą.
They're becoming part of the consensus.
Kłamstwa stają się częścią konsensusu, a to jest ekstremalnie niebezpieczne, ponieważ gdy kłamstwo staje się prawdą, nie ma drogi odwrotu.
And that is extremely dangerous. Because when the lie becomes the truth, there's t- no turning backwards. And we notice how independent scientists, independent analysts are being censored, um, uh, that we have many doctors and, and, and nurses and scientists, virologists, as well as economists who are speaking out.
A wiemy, jak niezależni naukowcy, analitycy są cenzurowani. Mamy wielu lekarzy i pielęgniarek, wirusologów, ekonomistów, którzy mówią o prawdziwej sytuacji.
And you, you just have to look at the figures.
Popatrzcie tylko na liczby i dane.
There's millions and millions of people are unemployed as a result of this.
Miliony, miliony ludzi są bezrobotni w efekcie tej sytuacji.
So what we really need, we need a historical understanding of what's going on.
Więc czego najbardziej teraz potrzebujemy? To historyczne zrozumienie tego, co się właśnie dzieje.
Because closing down the economy through, a, through orders from somewhere up there, first of all, is distinct from any previous crisis.
Ponieważ zamknięcie gospodarek narodowych poprzez rozkazy kogoś nie wiadomo skąd, to to, co wyróżnia ten kryzys od wszystkich poprzednich. Po drugie, musimy stawić opór temu modelowi.
But secondly, we have to resist that, that model. And it's not by changing the paradigm.
Nie chodzi o zmianę paradygmatu, nie.
No, it's a, it's a mass movement.
Potrzebny jest masowy ruch. To masowy ruch przeciwko naszym rządom, przeciwko architektom tego diabolicznego projektu.
It's a mass movement against our governments. It's a mass movement against architects of the diabolical project. And we can't ask, we can't ask the Rockefellers, please lend us the money to pay for our expenses.
I nie możemy poprosić Rockefellera: prosimy, pożycz nam pieniądze, byśmy zapłacili za nasze wydatki.
We have to do that on our own.
Musimy zrobić to sami.
And that's why all these uh, N G Os which are funded by uh, corporate foundations cannot, I'm not saying that some of the things they do is, is fine, but they cannot wage a campaign against those who are sponsoring them.
Dlatego te wszystkie N G Osy, które są fundowane przez korporacyjne interesy, nie mogą. Nie mówię, że wszystko, co robią, jest złe, niektóre rzeczy są dobre, ale one nie zrobią kampanii przeciwko tym, którzy ich sponsorują.
That's an impossibility.
To niemożliwe.
So we have to implement a grassroots movement, nationally and internationally, to confront this diabolical project and to restore uh, our national economies, our national institutions, and to deny the legitimacy of the debt project, and to investigate the elements of corruption which have led to this, uh, to this diabolical adventure, which is affecting humanity in its entirety.
Więc sami musimy zarządzić ruch oddolny na szczeblu narodowym na całym świecie, by skonfrontować ten diaboliczny projekt i odbudować nasze narodowe gospodarki i narodowe instytucje. Musimy zaprzeczyć legalności tego projektu opartego na długu. Musimy przeprowadzić śledztwo w sprawie korupcji, która doprowadziła do tego diabolicznego planu, który teraz wywiera presję na całej ludzkości. To jest wojna przeciwko ludzkości, a przeprowadzana jest poprzez skomplikowane ekonomiczne instrumenty.
This is a war against humanity, in, implemented through complex economic instruments.
Do widzenia, będziemy kontynuować naszą bitwę i nasze analizy z całych naszych sił
Goodbye, and we will continue our battle and our analysis to the best of our abilities at Global Research.
w Global Research.